Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj mamy poniedziałek, taki przedhalloweenowy, więc wszystko staje się jaśniejsze. 31 październik 2022 rok. Oczywiście, skoro Halloween już prawie że za kilka godzin będzie, no to musimy ogarnąć jakieś tutaj gadżety, dodatki do ubiorów i tak dalej, i tak dalej. Więc uważam, że już to moi dzielni słuchacze, widzowie, subskrybenci i tak dalej ogarnęli i chyba nie mają z tym problemu, że skoro idzie Halloween, to się trzeba tam chronić, zakrywać z jakichś takich dziwnych względów, bo nigdy nic nie wiadomo, więc tutaj nie wiem, czy to jest mój rozmiar, czy to tak tutaj, wiecie, rozumiecie, wszystko pasuje, nie pasuje i tak dalej. Dobrze, więc to jest taki, no, trochę na luzie taki odcinek, bym powiedział, chociaż no, nie do końca, nie do końca. Dajcie mi tam znać, jak tam głos po prostu się będzie niósł przez ten dodatek do ubioru oczywiście, bo jak żeby inaczej. No, dobrze, to skoro mamy taki ogórkowy temat, wiadomo, że Halloween się zbliża. Dzieci się będą cieszyć, bo tam będą jakieś kościotrupy i te sprawy, więc dzieci się będą cieszyć z okazji Halloweena oczywiście. No dobrze, więc niniejszym właśnie postanowiłem oficjalnie powitać Magdalena Druzgała-Szczepanik Kaliszewska, lat około 55, z okolic Dzierżoniowa Śląskiego i tamte najbliższe okolice, cała gmina, cały powiat Pieszyce, Bielawa. Tam ją czasami można spotkać, ona tam podróżuje, więc no proszę uważać, żeby nie było bliskiego spotkania trzeciego, czwartego lub 9,5 stopnia z tym osobnikiem dziwnym, bo to się może fatalnie skończyć, dlatego mówię to z własnego doświadczenia. Dlatego też niniejszym Bardzo bym prosił moich wielbicieli, subskrybentów, najlepszych widzów, najlepszych słuchaczy, tutaj, którzy klikają, odwiedzają, oglądają tutaj ten kanał i tak dalej. Więc przywitajmy jakoś, no właśnie, Magdalena Druzgała-Szczepanik Kaliszewska. Szkoda, że nie mam zdjęcia tutaj przy sobie żadnego, bo tak bym wam pokazał. A nie planowałem tego odcinka dzisiaj, bo bym no trochę się lepiej przygotował, gadżety bym jakieś tutaj inne zabrał na przywitanie tego skundlonego, parszywego bandyty europejskiego wszechczasów. Jest to, gdyby co, polski bandyta, więc proszę, aby to już moim słuchaczom nie uciekło w żaden sposób, że to jest polski bandyta, bo pochodzi z Dzierżoniowa i okolic. Jest już dziesięcioletnim pracownikiem Sądu Rejonowego we Wrocławiu. Wydział pierwszy cywilny na pierwszym piętrze, to jest pokój numer 168. To jest tam zaraz przy klatce schodowej, tak bym powiedział, tam trzecie albo czwarte drzwi, jak się idzie w tym budynku sądów rejonowych tym korytarzem, to będzie w zależności od kierunku, jak będziecie szli, to może być po lewej stronie albo po prawej, a jak wychodzicie z tej klatki schodowej i wchodzicie do rejonówki na Krzykach, to powinno być po prawej stronie. Więc tam jest pokój 168, sekretariat, ale bodajże tam jest dwoje drzwi takich nieoznakowanych i nieumundurowanych, więc po prostu tam też się przemieszczają różne takie istoty, do których są ciężkie, przestępcze i nawet mordercze energie poprzylepiane, bo do aury się przylepiają różne energie w życiu, więc jak ktoś jest tym pracownikiem sądu, na przykład tam 10 lat czy ileś, to trochę tych podczepów czy energii nieciekawych albo morderczych lub energii gwałtów, no bo gwałciciele też tam no, przechodzą albo są przeprowadzani w eskorcie i tak dalej, właśnie tymi korytarzami. Więc Do Magdaleny Kaliszewskiej na pewno coś się przylepiło z tych nieciekawych i przestępczych energii. No więc no, co się można po pracowniku sądowym spodziewać, jak już 10 lat pracuje, to on przesiąkł już tymi wszystkimi sądowniczo-prokuratorsko-milicyjno, wcale nie obywatelskimi energiami nieciekawymi, więc już można emanować tymi energiami i przekazywać te nieciekawe energie innym istotom, które jeszcze mają czystą i niezabrudzoną aurę. No dobrze, więc dzisiaj właśnie taki krótki odcinek przywitalny dla tego parszywego, skundlonego bandyty międzynarodowego, który jest wieloletnim pracownikiem Sądu Rejonowego Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny na pierwszym piętrze. To jest tutaj, jak kiedyś było PDT, pamiętacie, ulica Piłsudskiego PDT, taki dom towarowy, tam fosa się zaczyna, tam jest opera obok, taki parczek, taki skwer i on tam się ciągnie od PDT. Tutaj to jest dom handlowy Renoma, czy jakoś tak, w kierunku Dworca Świebodzkiego. Taki długi, długi odbieg właśnie, dość długi w kierunku Dworca Świebodzkiego. To tam jeżdżą tramwaje, autobusy i tam są właśnie budynki milicjantów, budynki sądów i budynki prokuratur na rubieżach trzeciej RP, takie lub inne. Więc tam często tego skundlonego, parszywego bandytę można spotkać tam. Być może nie codziennie i nie w tych samych godzinach, ale tam się już, o, tam się dzielnie zamaskowany taki osobnik przemyka, więc spoko. Dobrze, więc chyba już przedstawiłem tego parszywego bandytę międzynarodowego Magdalena Kaliszewska, która praktycznie, będąc szczerym przed wami, drodzy słuchacze, to ona jako pierwsza tutaj się rozgościła i rozpycha nogami, rękami, innymi częściami ciała na tym kanale tutaj. Wiewiórki, jaskółki, robactwo i inne zwierzaki i insekty donoszą mi, że ona ogląda każdy film, więc no to nie jest tak jak no Założenia przewidywały. Przestępca pospolity, międzynarodowy i bardzo groźny Magdalena Kaliszewska ma tylko moje pozwolenie na oglądanie filmów skierowanych do niej. Czasami robię takie informacje tylko do niej, więc ona ma prawo tylko oglądać te filmy i żadnych innych, ale tam, wiecie, jaskółki i wiewiórki mi donoszą, że ona ogląda po kilka razy nawet każdy film, żeby ogarnąć te tematy. Wszystko czyta, co tam się dzieje, śledzi ten kanał, trzyma go pod kontrolą, daje swoje komentarze, łapki, wiadomo w jakim kierunku, więc muszę tam sprawdzać, czy zbyt dużo spustoszenia na tym kanale ten skundlony, parszywy bandyta międzynarodowy Magdalena Druzgała z okolic Dzierżoniowa Śląskiego, Diora Dzierżoniów, żeby tutaj no nie zniszczyła mi tego kanału, ale gdyby co, będzie następny. Jeśli filmy będą usuwane z jej imienia albo z imienia Rzeczypospolitej, spoko, będzie więcej filmów, Magda, to nie jest problem. Będzie więcej kanałów i będzie więcej filmów o tobie, jeśli masz z tym problem jakiś, bo jeden film mi zdjęto, ale wyceniłem go. Mój effort, czas pracy, każdy bit informacji, każdy bajt informacji, więc ona zapłaci w sztabkach złota, spoko, spoko, więc gdyby można było tak jakoś dyskretnie dać jej znać, żeby już zbierała na odszkodowanie dużo kasy i tak dalej, bo to tylko kwestia czasu jest. Ja tutaj, wiecie, tam po tym Wrocławiu i okolicach goniłem dla was tam te kaczki, jakieś brzydkie kaczątko na tej fosie, te zdechłe ryby i te sprawy ogarniałem dla was we Wrocławiu, tak jak tam byłem, na rubieżach 4., 5 albo 7 RP. No, jak właśnie chciałem kręcić moim sprzętem film, klikam na YouTube'a, tam patrzę, taka szok, informacja, nie dowierzam właśnie sam temu, że zdjęto mi film natychmiastowo, nie powiadomiono mnie o tym, że jest jakikolwiek problem i tam napisało, że to nie podlega apelacji, czyli w miarę szybko zrozumiałem, o co chodzi, więc no Ja tutaj no, różne filmy dla moich widzów, słuchaczy kręcę, a tutaj YouTube albo ktoś tam za YouTube'a, albo w czyimś tam nie wiadomo jakim imieniu ściąga mi film i mnie o niczym nie informuje. A ten tytuł właśnie był, że mówiłem, sprawdzam Magdalenie Kaliszewskiej, żeby wszystko publikowała, to co tam ma do mnie ewentualnie, żebym mógł się ustosunkować do tego, bo na żadnych kwitów nie ma, więc no i jestem nękany piąty rok przez przestępcze państwo polskie bez kwitów. Więc w końcu już po tych 5 latach mówię, sprawdzam wam, pisowskie istoty, pokażcie kwity. A oni wydają wyroki i różne inne badziewia krzywdzące mnie i to bardzo, ale dowodów na to nie ma, więc no po 5 latach wypadałoby dowody zobaczyć, o to chodzi. Więc właśnie wezwałem tego skundlałego, parszywego, nikczemnego, podłego, interkontynentalnego grzesznika wszechczasów Magdalena Druzgała Szczepani Kaliszewska, która już 10. rok pracuje w rejonówce Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny, Pokój 168, Sekretariat Pierwszego Cywilnego Wrocław Krzyki. No, więc wzywam ją, żeby się ustosunkowała się do tego, ponieważ jeśli kanał już ma tam 9. miesiąc leci, czy jakoś tak, więc po prostu, a jest to faktem, że jest zaznajomiona z całą treścią tego kanału. Już tyle czasu po prostu miała, że mogła spokojnie wszystkie filmy 7 razy oglądnąć, bez względu na ilość filmów na tym kanale, bez względu na to, jakie one długie by nie były, więc doskonale zna treść tego kanału i nic z tym nie robi. Na przykład ona teraz nie pobiegnie do sądu, nie wypłakać się w silne męskie ręce prokuratora jakiegoś takiego czy innego, który jej tam sprzyjał być może, albo nie jeden prokurator Tam przytulał ją, bo ona pobiegła się poryczeć, pobeczeć tam, że tutaj, wiecie, rozumiecie, towarzyszu prokuratorze taki czy inny, tutaj ktoś tam jest, on mnie tutaj nęka, proszę go tam ścigać i te sprawy, najwyższy wymiar kary bez kwitów dołożyć gościowi, do psychiatryka go na całą wieczność, a potem do aresztu wcale nie tymczasowego wrocławskiego lub jakiegoś innego też na całą wieczność, wiecie, rozumiecie i te sprawy. Więc tam na pewno nieraz była przytulana w taki czy inny sposób w tej prokuratorii takiej czy innej przez jakieś asesorki, prokuratorki lub prokuratorów. To jeśli chodzi o takie sprawy dochodzeniowo-karne, a jeśli chodzi o sprawy cywilne, to na pewno nie jeden sędzia i jakaś taka sędzina, inne pracownice wrocławskich niesądów różnego kalibru też ją przytulały tam i mówiły: słuchaj Madziu, nie płacz, kurczę, wszystko będzie dobrze, dorwiemy tego gagatka, na szubienicę go tam, no, damy karę śmierci mu, spoko, Madziu, nie płacz tutaj, przytulimy cię, obejmiemy, jak on mógł coś takiego ci zrobić, spoko, my tutaj gościa utemperujemy i te sprawy. Więc ponad 5 lat temu Magdalena Kaliszewska właśnie rozpoczęła wytaczanie spraw sądowych. Było ich tak około 5, więc ja już przestałem liczyć po prostu, bo tylko do 3 liczyłem spraw sądowych, uważając, że to jakaś kosmiczna pomyłka, ale to nie była kosmiczna pomyłka, to była prawda. Więc w jednym czasie 5 spraw sądowych, więc czy leci z nami pilot? Kevin sam w domu? Houston, mamy problem, więc tego typu pytania sam sobie zadawałem i z moimi różnymi doradcami zagranicznymi, o co może tej wariatce totalnie chodzić po prostu i do czego ona zmierza. Więc tak to, moi drodzy, jest, że ona tutaj szpieguje, podsłuchuje, wszystkie filmy ogląda co do jednego. Różne przestępcze działania tam w jej mózgu się pojawiają, więc zobaczymy, co ona z tym zrobi. Czy nie poleci na przykład 100 następnych spraw sądowych założyć mi, suwerenowi, więc pożyjemy, zobaczymy. Ale będę Was o tym informował w miarę na bieżąco, bo przygotowuję się do serii filmów, aby wszystko Wam powiedzieć.
Co wrocławski kurwidołek sędziowsko, prokurwatorsko, milicyjno, wcale nie obywatelski, co oni tam po prostu robią, że, no, żeby tubylcy tacy czy inni w takich czy innych bantusami po prostu, żeby wiedzieli, co się dzieje we Wrocławiu i co może zrobić pracownik sądu, będąc pracownikiem sądu, jak może zgnoić i zniszczyć, prawie zabić żyjącą istotę. Więc jasno mówię temu nie. Mam swoje zdanie od początku do końca, więc taka informacja ogólna dla tego skundlałego intergalaktycznego grzesznika Magdalena Druzgała-Kaliszewska. Słuchaj, poddaj się, wyjdź z rękami do góry, daj mi znać. Przyznaj się do wszystkiego, co uczyniłaś. Zrób to na piśmie, przy świadkach, nagraj to, opublikuj, żeby było wiadomo, ile przestępstw wytoczyłaś i poddaj się karze, bardzo surowej oczywiście, za to, co uczyniłaś, bo dużo, Magda, wiem, że to oglądasz, dużo skurwysyństwa i ścierwa zrobiłaś, wiesz? Jeszcze raz. Ty świadomie dużo skurwysyństwa i ścierwa zrobiłaś, więc no, mam nadzieję, że wszyscy twoi doradcy i kumple, kumpelki są tego świadomi, ty też. Już masz 55 lat na karku jako pracownik sądu, więc robisz to świadomie. Dziękuję.